Bardzo się cieszę, że po raz kolejny na terenie Czosnowa zorganizowaliśmy spotkanie świąteczne. Bardzo dziękuję partnerom, samorządowi województwa mazowieckiego za współorganizację wydarzenia i za finansowanie spotkania świątecznego. Zapraszamy za rok.
Wspaniała inicjatywa i cieszę się, że samorząd województwa mazowieckiego może wspierać takie inicjatywy. Wszystkiego dobrego dla wszystkich mieszkańców gminy Czosnów na święta Bożego Narodzenia.
W tym roku spotkanie świąteczne zorganizowaliśmy przed Urzędem Gminy i to był strzał w dziesiątkę, ponieważ mamy wiele sygnałów od naszych mieszkańców, że to była najfajniejsza impreza, jaka kiedykolwiek się tu wydarzyła w naszej gminie. Także mam nadzieję, że to będzie już tradycją naszej gminy, że co roku będziemy się spotykać i rozpoczynać ten czas przygotowań do świąt Bożego Narodzenia. Wesołych świąt!